Witajcie moi drodzy, z tej strony Kacper i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z hodowli gospodarczej. Postanowiłem na Facebooku zrobić stronę dotyczącą hodowli, czyli będzie tam screeny jakieś z hodowli, filmy jakieś z hodowli, kiedy będzie hodowla nagrywana, czy cokolwiek o hodowli, to będzie strona zrobiona na Facebooku, a ona będzie się nazywała Hodowla Gospodarcza właśnie. No jak wpiszecie, to wyświetli wam się strona. Dzisiaj na pewno spróbuję ją zrobić, mój pies jęczy. Zobaczmy, co tutaj u królika. Odsuń się, odsuń, proszę. Bo ja nagrywałem przed chwilą właśnie filmik i gryzęba mi niechcący wypadła. Pokaż uszy, czy ci kawałek urwałem. Nie, na szczęście nie, ale to wyglądało, jakbym miał urwać jej zaraz uszy. Przez przypadek właśnie mi wypadła, kiedy nagrywałem materiał, musiałem skasować i... Daj, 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 daj. No, dobra, no wiem, że broń. Jak widzicie, króliczki są już dosyć duże, chodzą normalnie. Gryzelska tu jest. A to jest tylko dwa króliki są. No mini się kto. <laughs> Chodź, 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 chodź. No przed chwilą byłem i na materiale, jak nagrywałem, to ci głaskałem. Ale właśnie jak mówiłem, królik mi wypadł z klatki. To było najśmieszniejsze, weszłem do domu, pokazałem, jak w domu wygląda i musiałem to skasować i teraz robię jeszcze drugi raz. Więc tak. Już wam tutaj tyle... Okej, dobra. Dobra. To tu są kury. Oczywiście dziękuję wam bardzo za te dziewięć subskrypcji, chociaż na YouTubie. Jakbyście mogli, to dajcie jeszcze do jedenastu i bym był szczęśliwy. Ale jedna sprawa, pod jedenastym odcinkiem e, było tylko cztery wyświetlenia. Jeżeli będzie tak dalej, że dwa wyświetlenia, trzy, cztery czy coś, no to nie ma dla mnie sensu tego nagrywać. No to sorry, musi być chociaż dwadzieścia dwa wyświetlenia albo... Sorry, bo to jest za mało. Chwila, czekajcie. Że uda to się nam. Janek, co ty robisz?
Czekajcie. <clears throat> Są gołębie? Tak. Tak tu nikogo... Nikogo nie ma. Cicho. Dobra, już jestem... Ja chcę ze mną nie mówił, ale dobra. E, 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 e. Co ja tylko mogę uże powiedzieć, Boże. Ale ja to bez sensu. No ale mówię, przed nagraniem właśnie królik mi wypadł z klatki. Normalnie prawie mu uszy urwałem, żeby on weszedł do tej klatki. Prawie uszy mu urwałem, ale no nie stało się tak na szczęście. Nic mu nie jest. Na szczęście nic mu nie jest. Teraz te odcinki to będą tylko jedyne odcinki informacyjne. To mówię, zaraz będę opowiadał, jak to się stało. Wyszedłem, nagrywałem, właśnie mówiłem to, co teraz przed chwilą. Yy, potem wziąłem i właśnie do mojego psa poszłem. Potem właśnie jak otworzyłem klatkę, królik wypadł, bo on się o nią opierał. Łapa, złapałem go za właśnie uszy, wsadzałem go, on nie mógł się tylnymi nogami podprzeć, żeby właśnie yy, wejść na górę i jeszcze jakby się uszy urywał, czy coś takiego. Yy, ale to tylko takie miałem uczucie, a potem wziąłem właśnie tam ją trochę podparłem właśnie jej nogi te tylne, no i wtedy się udało i on weszedł, myślałem, że jej uszy urwę jak ten. A na szczęście nic, nic się nie stało. O, możemy wejść do szklarni. Ech. Oczywiście to wszystko, co tutaj widzicie, to robił mój tata, poobcinał. No, pomidory są jeszcze zielone, ale nawet trochę duże. O, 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 zara, zara. Nie, to nie są... Tak, to są pomidory. Tutaj takie ładne, czerwone pomidory się udały. A to mało tego jest, bo mój tata to niedawno robił, a tak to ogólnie, to on to wszystko robił tutaj. To wszystko, ale... No to nie wejdę. Co mówię, e, postarajcie się, żeby było chociaż dwadzieścia sześć, a Boże, dwadzieścia jeden wyświetleń, albo kończę serię, bo mało było wyświetleń, a już mam trzysta pięćdziesiąt jeden wyświetleń na kanale całym. To ja zrobię po prostu taki filmik i pokażę wam właśnie o co mi chodzi z tym. Na jutro, albo nawet dzisiaj jeszcze pod wieczór. E, miałem robić live'a, ale jednak go nie zrobię.
No wam mówię. Nie, sieku, spokój. Dobra. Trochę informacji. Się staram teraz, żeby długie były odcinki, bo właśnie teraz bardzo, bardzo dużo zaległości było, że wiecie. Czekajcie. Aha. Po prostu mi chodzi o to, że było bardzo dużo zaległości w tym, że przez cały rok nie nagrywałem filmików, tylko trzy filmiki wyszły, a przez dalszy cały rok nie było filmików. Ja muszę to wszystko ponadrabiać teraz i nagrywać coraz dłuższe odcinki po dwanaście, nawet przynajmniej na trzydzieści sześć minut. Po tym, co się właśnie stało z tym, no odcinek jedenasty był bardzo długi, chyba jedenaście minut, dwadzieścia sekund, nie wiem dokładnie. Nie wiem dokładnie. No nie wiem, ale właśnie ten odcinek chcę poświęcić na informacje. Po pierwsze, yy, chcę zrobić też serię, bo jest śmieszny filmik, to chcę zrobić też Kacper poleca i nie poleca, czyli będę polecał gry, w które warto grać, a w które nie. W, ogólnie w tą grę, w którą się teraz opatrzyłem, po prostu robię grę. Nie, nie chodzi mi o Minecrafty, ni Skycrafty czy coś, tylko mi chodzi o In Verbis Virtus, grę, gdzie wymawiacie zaklęcia swoim własnym głosem. Do gry jest tylko potrzebny mikrofon, a resztę już zrobi cała fabuła gry i rzucenie zaklęć właśnie głosem. I to mi się podoba w tej grze, to te zaklęcia, wypowiadanie głosem zaklęć, to mi się po prostu w tej grze podoba najbardziej. Ta eksploracja, nie eksploracja. Ja zrobię na chwilę cięcie i będę dalej mówił o tej grze. Jestem, że chciałem tak urzec. Mm. Że... <laughs> O Boże, co ja gadam, dobra. Właśnie o In Verbis Virtus polecam wam grę. Gra z tego co wiem jest dostępna na P C ta, jest na też Xbox i PlayStation, ale nie wiem czy to prawda. Bo wiem, bo na P C ta ściągnąłem. Mogę wam e, wziąć i pokazać grę właśnie jak w nią chwileczkę tylko gram, e, potem idę do hodowli z powrotem. E, <laughs> bo jaki mam poziom? Oczywiście chodzi mi o to właśnie to czarowanie tylko głosem i eksploracja całego terenu. Walka z potworem mnie nie kręci. Czasami jest trudno, czasami jest ciężko. To zależy od potwora. Zależy od potwora. Mówię, chcę zrobić długie odcinki teraz. Skoro jest dziewięć subskrypcji, to będą długie odcinki. Jakby, no właśnie, ja obiecałem, że jak będzie dziesięć subskrypcji, no to wtedy będą długie odcinki na trzydzieści sześć minut, ale teraz właśnie takie pomyślałem, hmm, no dobra, może tak być. Ale chcę właśnie teraz taki długi odcinek o paplaninie zrobić i w ogóle mi się teraz yy, buzia nie, buzia nie zamyka, jak to paplanin będzie komentarz. Boże, ile on paplał, mam już tego dosyć, pewnie coś takiego będzie. Mm.
A jeszcze jedna sprawa. E, były komentarze, czy ja nagrywam, czy ja nagrywam ziemniakiem? Tak, to jest ziemniak wysokiej klasy. E, wgrany ma Windows X P. Wgrany ma Windows X P. Cięciu bret mnie wkurza. I że tak powiem, mój ziemniak ma wgrany Windows X P, nie, Windows dwa tysiące nawet. I do tego jest bardzo dobry. Nie, ja nagrywam e, telefonem Samsungiem z Orange, e, który nie jest dotykowy, ale może być. Mówię, mój telefon to jest Samsung z Orange. No dobra, nie mój, nie mój, po pierwsze nie mój. No dobra, nie, niech będzie, że tak, no w połowie mój, o, w połowie. Kot uważaj. Dobra, nie będzie, ja tylko tak się wytłumaczę, że w połowie mój. Eee, że, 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 że. O ziemniakach, o ziemniakach, no ciężko w czasach o takie ziemniaki. A ten ziemniak, który teraz mam, kosztował ponad dwieście złotych. Więc szczerze nie wiem, ile ten telefon kosztował. Bo ja go nie kupowałem. Szczerze, ja go serio nie kupowałem. Tylko wiem, że z Orange, ale nie wiem, czy za dwieście złotych, może nawet drożej. Ech. Dobra, powiem. Ła! Co ja chciałem rzec? Że jeżeli ktoś chce ze mną wystąpić gościnnie, niech mi to napisze w komentarzach, ja go zaproszę na następny odcinek nawet z, z hodowli. Może chce ze mną na odcinku wystąpić. To mówię, jeżeli ktoś chce ze mną wystąpić, to może to być dwie osoby, czy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czy... No dobra, niech będzie maksymalnie trzy, dwie osoby, o. Yy, to wtedy może gościnnie tu do mnie przyjść, żeby ze mną coś nagrać. <laughs> I polecić ten filmik na swoim profilu na Facebooku. Bo ogólnie tak mówię, czekaj. O, dwanaście minut przyjdzie. To mówię wam, no... Jeżeli ktoś by chciał na następny odcinek, czyli jutro, e, ze mną e, tutaj nagrywać, to was zapraszam do mnie, możecie przyjść, maksymalnie dwie osoby, żeby ze mną nagrać ten odcinek. Już zrobię jeden taki wyjątek i pozwolę komuś ze mną wystąpić. Dwie osoby, może być chłopak, dziewczyna, może być dwóch chłopaków, mogą być dwie dziewczyny. To mnie nie obchodzi, może żeby ktoś był. I wtedy, jak już po filmiku będzie wysłany na YouTubie, polećcie go po prostu na swoim profilu na fejsie i wtedy będzie gites.
Spokój. Bardzo serdecznie Was zapraszam, jeżeli chcecie ze mną wystąpić w tym y, odcinku dwunastym. No więc co, materiał się dłuży, a jak peplam. No. Ile nagrywam? trzynaście minut i dziesięć sekund. To jeszcze trochę, tak dwie minuty, nie wiem. Chcę, żeby ten odcinek był długi. Nie, maksyma... A nie, maksymalnie to ja mogę... Teraz będziecie widzieli, jak Janek robi z siebie debila. Dobra, ja maksymalnie chyba mogę tylko piętnaście minut nagrywać. Nie wiem. Wiesz, że to będzie na YouTube i wszyscy się wyśmieją? Jeżeli wyśmialiście Janka, dajcie łapkę w górę. Jeżeli go właśnie wyśmie... Nie, jeżeli go wyśmialiście, dajcie suba, łapkę w górę, no i komentarz na to. Mówię, napiszcie w komentarzach, kto by chciał wystąpić. Albo po prostu przyjdźcie tu pod bramę. To zależy, bo ja... A Boże, bo ja tylko biorę tych, co mieszkają na mojej wiosce. No nie mogą wystąpić. Poniżej szesnastego roku... Poniżej piątego roku życia. Żartuję. <laughs> O Boże, no. No i co? No i chyba, chyba. Chleba. No. <laughs> Zakończę ten odcinek. O tutaj. Był długi, był długi. Ile? czternaście minut trzydzieści dwie sekundy, też szybko muszę śpieszyć. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Dawajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. A tak na razie to... Mm, mm, trzymajcie się i cześć. Pa, pa. Nara.